Pamiętam ten moment doskonale. Miałem 20 lat, kieszenie puste, ale głowę pełną marzeń. Nie miałem bogatych rodziców, znajomości, żadnej bezpiecznej drogi na skróty. Miałem za to jedno, niezachwianą wiarę, że w życiu można osiągnąć wszystko, jeśli tylko się wystarczająco mocno chce. Od dziecka wiedziałem, że etat nie jest dla mnie. Nie potrafiłem wyobrazić sobie życia, w którym budzę się codziennie o tej samej porze. Wykonuję polecenia szefa i dostaję co miesiąc wypłatę, która ledwo starcza na rachunki. Nie, ja chciałem więcej. Chciałem życia, w którym to ja decyduję o wszystkim, o czasie, o pieniądzach, o przyszłości. Moja pierwsza firma powstała z niczego, bez kapitału, bez doświadczenia, ale z ogromną determinacją. Sprzedaż była dla mnie czymś naturalnym. Umiałem rozmawiać z ludźmi, zadawać pytania, znajdować rozwiązania. Zacząłem od małych rzeczy. Jeden klient, potem drugi, trzeci. Pierwsze zarobione pieniądze zainwestowałem w rozwój. Nie miałem czasu na wakacje, imprezy, beztroskie życie, jakie prowadziła większość moich rówieśników. Ja pracowałem. Przez lata budowałem swoją firmę, poszerzałem działalność, szukałem nowych rynków. Były wzloty i upadki, ale nigdy się nie poddawałem. Doszedłem do momentu, w którym miałem 8 dobrze prosperujących biznesów. Stałem się człowiekiem, który mógł pozwolić sobie na wszystko. Podróże, drogie samochody, luksusowe apartamenty. Wszystko to było w moim zasięgu. Wydawało się, że nic nie jest w stanie zatrzymać tego sukcesu, że w końcu jestem bezpieczny. Aż przyszedł rok 2020. Kiedy świat stanął w miejscu, ja stanąłem razem z nim. Wszystko, co zbudowałem, zaczęło się sypać. Moja główna działalność opierała się na produktach promocyjnych, eventy, konferencje, targi. Wszystko nagle zniknęło. Z dnia na dzień przestałem zarabiać. Patrzyłem, jak moje firmy, które jeszcze chwilę temu przynosiły milionowe dochody, zaczynają się chwiać. Ludzie dookoła panikowali, zamykali biznesy, tracili dorobek życia. Mogłem wtedy usiąść i załamać ręce. Mogłem powiedzieć, to koniec. Ale nie zrobiłem tego, bo w biznesie, tak samo jak w życiu, przetrwają tylko ci, którzy potrafią się dostosować. Wiedziałem jedno, to nie czas na strach, to czas na działanie. Nie miałem czasu na panikę. Kiedy jedne drzwi się zamykają, inne się otwierają, trzeba tylko wiedzieć, gdzie ich szukać. Zawsze byłem człowiekiem, który działa, a nie czeka na cud. Miałem doświadczenie, miałem kontakty, miałem wiedzę. Teraz potrzebowałem nowego pomysłu. Wróciłem do podstaw, do tego, co zawsze było moją siłą. Analiza rynku. Patrzyłem, co dzieje się na świecie. Widziałem, jak w mojej rodzinnej Europie, w Niemczech, gdzie miałem wiele kontaktów, szpitale i przychodnie walczą o podstawowe środki ochronne.
Lekarze i pielęgniarki nie mieli masek, rękawiczek, kombinezonów. Brakowało wszystkiego. A ja od lat współpracowałem z Chinami, znałem ten rynek. Wiedziałem, jak działa logistyka, znałem fabryki, które produkowały to, czego w Europie desperacko potrzebowano. Nie wahałem się ani chwili. Skontaktowałem się z moimi dostawcami w Chinach i w ciągu kilku dni miałem gotowy plan. Zamiast sprzedawać gadżety reklamowe, zaczęliśmy importować sprzęt medyczny, maski, testy, fartuchy ochronne. Wszystko, co mogło pomóc w walce z pandemią. Problemem było tempo. Szpitale potrzebowały tego na już. Logistyka była koszmarem. Zamykane granice, przeciążone firmy transportowe, ceny zmieniające się z godziny na godzinę. Ale wiedziałem jedno: kto dostarczy towar na czas, ten wygra. A ja nie zamierzałem przegrać. Działaliśmy przez całą dobę. Moja ekipa dzwoniła do szpitali, oferując im sprzęt, którego tak bardzo potrzebowali. Wysłaliśmy pierwsze transporty i nagle zaczęły spływać kolejne zamówienia. Przychodziły kontrakty warte setki tysięcy, potem miliony euro. Każdy chciał zabezpieczyć swoich ludzi, każdy szukał dostawców, którzy byli w stanie dostarczyć towar natychmiast. My to robiliśmy. Miesiąc po miesiącu rośliśmy w niespotykanym tempie. W czasie, gdy tysiące firm bankrutowało, my pobijaliśmy kolejne rekordy sprzedaży. Kiedy zamknąłem rok 2020, w moim raporcie finansowym widniała liczba, o której wcześniej nawet nie marzyłem: 69 milionów euro przychodu. To nie był tylko biznes, to był test. Test mojej odporności, mojej elastyczności, mojej zdolności do adaptacji. Wiele osób pytało mnie później, jak ci się udało, jak przeszedłeś z biznesu wartego 10 milionów do prawie 70? Odpowiedź jest prosta. Nigdy nie trzymałem się kurczowo jednej ścieżki. Świat się zmienia, rynki się zmieniają, ludzie zmieniają swoje potrzeby. Wielu przedsiębiorców popełnia jeden podstawowy błąd. Wierzą, że jeśli raz coś zadziałało, to będzie działać zawsze. Ja wiedziałem, że nie można na to liczyć. Trzeba obserwować, dostosowywać się, działać szybciej niż inni. Nie było łatwo. Spałem po 3-4 godziny. Każda decyzja była ryzykowna, mogliśmy stracić miliony, gdybyśmy się pomylili. Były momenty stresu, strachu, wątpliwości, ale nigdy nie było momentu, w którym myślałem o poddaniu się. Bo jeśli chcesz od życia więcej, musisz być gotowy na więcej. Na więcej pracy, więcej stresu, więcej odpowiedzialności. Ludzie widzą efekt, luksusowy jacht, drogie samochody, miliony na koncie. Ale nie widzą nocy spędzonych na planowaniu, błędów, które kosztowały fortunę, miesięcy walki, żeby nie upaść. Biznes to nie magia, to strategia, instynkt i gotowość do działania w każdej sytuacji. Ja zawsze byłem gotowy i to właśnie mnie uratowało. Wiele osób mówi mi dzisiaj, miałeś szczęście. Śmieję się wtedy pod nosem. Szczęście?
Może i tak, ale jeśli coś wiem na pewno, to to, że szczęściu trzeba pomagać. Gdybym wtedy nie działał, gdybym czekał, aż sytuacja się poprawi, gdybym się bał, nie miałbym nic. Prawda jest taka, że większość ludzi nie odnosi sukcesu, bo boi się ryzyka. Chcą stabilizacji, pewności, gwarancji. Ja nigdy nie miałem żadnych gwarancji. Miałem tylko siebie, swoje decyzje i gotowość do tego, żeby walczyć o więcej. Dziś mogę powiedzieć, że osiągnąłem sukces. Mam pieniądze, których nie muszę już liczyć. Mam czas, który mogę poświęcić na to, na co chcę. Kupiłem wymarzony dom na wybrzeżu, jeżdżę najlepszymi samochodami, inwestuję w projekty, które mnie fascynują. Ale wiecie, co jest najciekawsze? Że to wcale nie pieniądze dają mi największą satysfakcję. Największą satysfakcję daje mi świadomość, że nie przegrałem, że nie poddałem się wtedy, kiedy inni załamywali ręce. Że w momencie, gdy cały świat się walił, ja znalazłem sposób, by zbudować coś nowego. Czy było warto? Każda nieprzespana noc, każda godzina spędzona na analizie, każda decyzja podjęta pod presją, to wszystko składało się na moją drogę. Nie wierzę w przypadki, wierzę w konsekwencje, w zdolność adaptacji, w podejmowanie decyzji, gdy inni się wahają. Gdybyś dzisiaj zapytał mnie, jaki jest sekret sukcesu, odpowiedziałbym: działaj wtedy, gdy inni się boją. Kiedy widzisz chaos, szukaj w nim okazji. Kiedy świat się zmienia, dostosuj się szybciej niż inni. I przede wszystkim nigdy nie stój w miejscu, bo sukces nie jest celem. Sukces to sposób myślenia.